Najważniejsze jest to, że się odbędzie. Mimo wszystko będziemy grać i w przyszłym roku będziemy widoczni. Istotną informacją jest też to, że przeniesiony jest finał o 3 tygodnie na 31 stycznia, a reszta, mam nadzieję, pójdzie tak, jak sobie to zaplanowaliśmy. Naszych wolontariuszy jest prawie 300, tam naprawdę niewielu brakuje. Zapisy zakończyły się, już na tą chwilę nie możemy się dopisywać, już mamy wyrobione identyfikatory. Jest to troszkę mniej niż się spodziewaliśmy. W tym roku o 100 osób mniej będzie kwestowało niż to miało miejsce zazwyczaj. Zakończyły się też zapisy na bieg Policz się z cukrzycą. Tam miejsca wszystkie są zapełnione i zapełniły się bardzo szybko. Każdy wolontariusz jest wyposażony w taki identyfikator, jest nie do podrobienia. Tutaj ma hologram, jest nasze zdjęcie, dane, miejsce, gdzie jest nasz sztab oraz dyrektor Domu Kultury, to jest nasz szef sztabu. Tak to wygląda z tyłu. Także każdy wolontariusz taki identyfikator będzie posiadał. Również taka puszka będzie do dyspozycji. Te puszki są jeszcze niegotowe, one będą miały tutaj banderole w 3 miejscach i będą zalaminowane. Każda puszka będzie miała swój numer wolontariusza, w tym przypadku to jest 001 i numer sztabu. Ten numer będzie znajdował się tutaj. Planujemy atrakcje online w głównej mierze, planujemy warsztaty dla dzieci w bloku dwugodzinnym, a następnie będzie transmisja koncertów, które będą odbywały się na ulicy Targowej bez publiczności. Chcemy też zrobić kino samochodowe. Tutaj trwają rozmowy z Politechniką Opolską, tam na ulicy Pruszkowskiej. Myślę, że to będzie jeden seans, ale być może uda nam się tam też zorganizować jakąś licytację, co po większego, co po takiego atrakcyjniejszego przedmiotu, żeby jednak coś tutaj się u nas działo. No i ten bieg. Bieg będzie chyba taką największą atrakcją. Wszystkie informacje są na bieżąco przekazywane na naszej stronie na Facebooku WOŚP Opole.